Siema, na wstępie poproszę Was o zostawienie subskrypcji, ponieważ tylko co dziesiąta osoba mnie subskrybuje, a sto tysięcy widzów na kanale zbliża się wielkimi krokami. Więc jeśli jeszcze mnie nie subskrybujesz, zrób to właśnie teraz. Dziś pozdrawiam Dominika, Aleksa oraz Świstaka. Pamiętajcie, że jeżeli film Wam się spodoba, koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz komentarz. Zapraszam do oglądania. Kobieta kierująca samochodem, chcąc skręcić w lewo, zjechała na przeciwległy pas, tym samym utrudniając ruch. Kobieta zajechała motocykliście drogę. Na szczęście nikomu nic się nie stało. Sami zobaczcie.
Oh! Fucking
So sorry, I couldn't see you at all. Are you okay? Are you okay? How's your body? Oh,
Ah!
So sorry, I did not see you at all. Are you okay?
Fucker!
I'm so sorry.
Rowerzysta zostaje zatrzymany przez starszą kobietę, ponieważ według niej porusza się ze zbyt dużą prędkością. Niestety nie obyło się bez przekleństw.
Oh, God. I can't believe it. You again. I'd like you to tell me why you're upset and you yell at cyclists.
You come down.
You wouldn't be able to handle a bike at that speed, but I ride a bike every day, and that's not a dangerous speed for me.
I don't care.
It is for you.
Excuse me. Can I just say something?
You're being rude. It's a shared path.
No, I'm not. Yes, it is.
That's right. And we all had room, didn't we?
But listen,
I saw you, you saw me, and we made room for each other. And then you yelled at me because you would have been out of control if you were riding at that speed.
there are. No, I don't ride a bike.
That's right, which is why you think it's dangerous.
Can you keep your voice down?
No, I'm really annoyed because you've yelled at me before, and it's wrong.
Yes, I have. Because there are young children.
And I can see them with my eyes, can't I?
Bullshit.
How? Why didn't we hit each other? It's 'cause we saw each other and we made room because we share the path.
I'm going to, I'm going to, I'm going to the police.
You should go to the police. Do you want me to give you my name? Why didn't you yell at him?
Motocyklista jadący po autostradzie prawie oberwał od plastikowej reklamówki na zakupy. Na szczęście przeleciała parę centymetrów od niego.
Kierowca pick-upa zaczął hamować, a motocyklista jadący tuż za nim, chcąc uniknąć kolizji, zjechał na pobocze i stracił przyczepność. Na szczęście od razu się podniósł i nic nikomu wielkiego się nie stało.
You alright? If dude was a f dick, dude. Ah. Then he f takes off? What the f like?
I just go turn around to no car.
Oh.
I'm not gonna leave you. I saw the I think I just gonna turn around.
Oh, gotcha, gotcha. Were you just stopped here or what happened?
I was I was going.
Oh.
Yeah, I just saw him on the side, and that's why I was like, oh shit! And I I, I, I accelerated.
You okay though, man?
Yeah, I mean, I'm all right.
Motocyklista nie złożył się w zakręcie, zjechał na pobocze i stracił kontrolę nad motocyklem. Przy okazji zrobił kilka fikołków. Sami zobaczcie. Kierowca osobówki zajechał motocykliście drogę na autostradzie i doszło do dość groźnie wyglądającego zderzenia.
Intercom failed, try again later.
No, wait. Wait. Fuck, dude. Was it you? Who was it? Who hit me? You fucking somebody turned without blinkers, man. What the fuck? It was you. Dude, you I have it on camera, dumbass.
Hey, bro, don't talk to me like that, man. I'm trying to help you. Let me help you, okay? I'm gonna lift your bike
I gotta get to work, dude. Ah! Look. Thank God we turned it off, bro, before this shit blew up. I'm fine, dude.
Motocyklista nie złożył się dobrze w zakręcie i stracił panowanie nad motocyklem. Nic poważnego mu się nie stało, a sam motocykl też wyszedł dobrze z tej gleby.
You got it?
Yeah, I'm good. Good. All good? All right.
Yeah.
Tilt it that way again? Thank you.
You good, bro?
Yeah, I'm good. That's gone.
Kierowca suwa postanowił zawrócić na drodze, wyjeżdżając wprost pod jadącego motocyklistę. Na szczęście motocyklista minął go na centymetry i nie doszło do wypadku. Znów kierowca suwa, który wjechał w motocyklistę, podczas gdy ten go wyprzedzał. Tutaj nie do końca wiem, co się stało, natomiast motocyklista prawie zderzył się z kierowcą ciężarówki.
मेरे पाँव पे गिर गई यार, ये पाँव पे गिरी है। इधर से इधर से इधर से पाँव पे गिरी यार। रुको रुको रुको, बैग खोल लो पहले। ओ इस तरफ एक हाथ दिखाओ।
चला गया। एक minute minute, one two three, बस बस छोड़ दो। तो बस चलो, कोई हेल्प करने के लिए नहीं। खींचा तो पीछे। One two three, one two three. हाँ हाँ, आगे लो।
To już na tyle w tym materiale. Pamiętajcie koniecznie o zostawieniu subskrypcji oraz komentarza pod tym materiałem, w którym napiszecie dowolny owoc, jaki chcecie, a ja przypnę wam serduszko.